Pierwsze pytanie, pamiętasz może mecz Liverpoolu z Milanem?
Oj, niestety nie. <laughs>
Tam też było trzy zero, skończyło się trzy trzy i dzisiaj wy chyba poszliście tym śladem, bo prowadziliście. I czego tak naprawdę zabrakło, żeby wygrać ten drugi mecz w tym sezonie?
W pierwszej połowie zagraliśmy bardzo spokojnie, taką rozważną grę, grą, a w drugiej połowie no niestety zabrakło właśnie tego spokoju, opanowania piłki. Niestety przeci- przeciwnicy to wykorzystali, strzelili trzy bramki i niestety skończyło się tak, jak się skończyło, czyli podziałem punktów.
W pierwszej kolejce dziewięć jeden z Makro, imponowaliście w ofensywie. Jaki jest sposób na ten sezon? Czy wzmocniliście się jakoś, przygotowywaliście się specjalnie?
Nie, po prostu dzisiejszy termin, czyli wtorek, bardziej pasuje większości osobom, czyli będziemy mieć teraz bardzo stabilny skład i to pewnie będzie e, takim sposobem na sukces.
W zeszłym sezonie zajęliście chyba siódme miejsce, z tego co pamiętam, ale w ostatniej kolejce rozdawaliście karty. Jak myślisz, czego zabrakło tak naprawdę, żeby włączyć się do walki o wyższe miejsce w tamtym sezonie?
Tylko i wyłącznie stabilny skład. Jeżeli mamy skład i przychodzi po dziewięć dziesięć osób i mamy zmiany takie cykliczne w ciągu meczu, no to jesteśmy w stanie nawiązać walkę z każdym przeciwnikiem.
Jaki jest cel na ten sezon? Jakie miejsce was zadowoli? W co celujecie?
No oczywiście podium i awans.